W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Czeladzi. Zapraszam Państwa na spacer po okolicach byłej kopalni Saturn. Muzeum Saturn jest instytucją młodą, powstałą w dwa tysiące dziewiątym roku na bazie istniejącej od dwa tysiące trzeciego roku Czeladzkiej Izby Tradycji. Głównym przedmiotem jego działalności jest gromadzenie zabytków oraz wszelkich pamiątek materialnych i niematerialnych związanych z historią Czeladzi, w tym z przemysłem górniczym, który przez dziesiątki lat kształtował oblicze miasta, jak również badanie, dokumentowanie oraz popularyzacja dziejów miasta i regionu. Muzeum mieści się w dwóch obiektach. Od początku istnienia jego siedzibą jest tak zwany Pałac pod Filarami, niegdyś willa dyrektora kopalni Saturn. W dwa tysiące szesnastym roku muzeum wzbogaciło się o drugi budynek, pięknie odrestaurowaną elektrownię, również relikt dawnej działalności kopalni.
Nie wiem, co zrobić. Jak oni mogą? Wypił, ale zaczyje.
Kilkadziesiąt metrów od muzeum znajduje się pałac, który jest obiektem o niebanalnej architekturze oraz bogatej historii. To tutaj znajdowało się biuro Towarzystwa Saturn, a następnie dyrekcja kopalni węgla Saturn, której to początek sięga dwudziestego szóstego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Kopalnia Saturn w Czeladzi prowadziła nieprzerwalnie eksploatację węgla przez ponad sto pięćdziesiąt lat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku z powodu wyczerpania się zasobów oraz z powodu restrukturyzacji górnictwa w Polsce zapadła decyzja o likwidacji kopalni. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym pałac będący siedzibą dyrekcji kopalni został zakupiony przez pana Leszka Pustułka. Obecny właściciel dzięki otrzymanej decyzji o pozwoleniu na budowę rozpoczął inwestycję, która uczyniła z obiektu perłę nie tylko miasta Czeladź, lecz wizytówkę całego regionu oraz magnes nie tylko dla mieszkańców, lecz głównie dla szerokiej rzeszy turystów. W obiekcie odnowiono pokrycia dachowe oraz odrestaurowano i podświetlono fasadę obiektu, co w znacznym stopniu uwidoczniło jego świetność. Na placyku przed wejściem głównym postawiono fontannę. Obiekt został ogrodzony w stylu pałacowym, a parkingi wybrukowane. Najwyższa kondygnacja budynku to część mieszkalna. Tutaj znajdują się wykończone w wysokim standardzie apartamenty, które przewidziane są do wynajmu. Parter oraz pierwsze piętro lewego skrzydła to pomieszczenia biurowe. Na pierwszym piętrze prawego skrzydła powstało centrum konferencyjne z zapleczem kuchennym, dającym możliwość organizacji dużych imprez. Poniżej na parterze powstały najnowocześniejsze gabinety kosmetyczne oraz masażu. Stąd właśnie można wejść do najbardziej ekskluzywnego centrum Wellness Spa. Główne wejście do tej strefy znajduje się z zewnątrz od strony parku. To tutaj w nowo dobudowanej części zlokalizowany jest basen, natomiast w piwnicach zagospodarowanych w stylu term rzymskich znajdują się sauny cesarza, Kleopatry, sauna wrażeń, lakonium, tepidarium, rasul, tężnia termalna, łaźnie rzymskie, aromaterapia, solanki, white pool, basen z przeciwprądem oraz basen z leżankami masującymi. Pomiędzy wyżej wymienionymi atrakcjami goście poruszają się korytarzami odzwierciedlającymi uliczki pompejskie pod rozgwieżdżonym niebem.
Całość uzupełnia atrium z fontanną lodową i specjalnymi miejscami do gorącej kąpieli stóp. Znajdujące się na najniższej kondygnacji termy rzymskie zaprojektowane zostały na podstawie rycin starożytnych term z Pompei. Wszystkie urządzenia term pompejańskich są do dyspozycji gości w termach rzymskich. Architektura wnętrz oraz klimat panujący w obiekcie pozwalają na przeniesienie się w klimat obiektu ze starożytnych Pompei. Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.